Zatem tak, Niunia zaparkowany. Niedźwiadek, widzę, już leci chyżo. Buciki ma adekwatne, żeby mnichów za bardzo choć nie podniecać, to przejdziemy tutaj sobie auto zaparkuję. Żeby nie było.
Jest.
Święty Mikołaj.
Jest Nicholas.
9:17. No i everyday niby, ale tam u nas napisane było, że nie everyday.
Every day. Open every day.
No ale dobra, idziemy. Niedźwiadek jest, widzę, tu ubrany właściwie. Ja może mniej, zobaczymy, czy mnie tam nie pierdzielą. Na razie idę w krótkich gaciach i się nie przejmuję. I co tu było powiedziane, dziadku? Że tu powiedziane było, że tu jest niby tych kroków.
Schodów.
Stopni 100. Tylko pytanie, czy oni liczą to podejście jako jakieś stopnie, czy nie?
Chyba nie.
Chyba nie. Czyli to jest... Stopnie są odliczone momentu, kiedy się kończy podejście prawdopodobnie. No nic, idziemy. Proszę bardzo. Niedźwiadek aż kiece. Podciąga na niektórych schodach. A, taka mnogość schodów, że można się pogubić. Czy klasycznie po tych drewnianych schodkach. Są mrówki po nich chodzą. Mili Państwo, dwie obserwacje. Pierwsza logistyczna. Tu my widzimy windę. Na takich czterech linach stalowych, jako przypuszczam ograniczniki. I tą windą to mogą, prawda, coś na górę wwozić. A druga taka, to tu jest WC. To jest obserwacja bardziej natury sanitarnej, bo mnie właśnie intrygowało, jak ci mnisi, prawda, tutaj, prawda, funkcjonują i funkcjonowali w tematach takich typu, prawda, mycie i te inne sprawy. Jak tu z wodą, jak tu z sanitariatem. Proszę Państwa, więc jest umywalka, prawda, sobie ładnie. Jest sobie dziura z wodą. Pytanie, gdzie to leci. No a tu, prawda, mamy widok na okolice i sąsiednie skały. Tak na marginesie.
Idziemy dalej. Tutaj niedźwiadek coś tam liczył i twierdzi, że tych się ilość schodów nie zgadza. Że mu tam już wyszło więcej niż miało być, a tu jeszcze idziemy, widzimy w górę, więc nie wiem, jak to będzie. Ważne jest, że ładnie jest. Tam ule jakieś sobie są. Pszczółki, mnisi pewnie hodują. Żeby jakieś grzańce sobie potem robić w zimne wieczory.
To jest 98.
No i widzimy, jak to z tym niedźwiadkiem jest. Dotarliśmy na górę.
Εγώ 25. Εγώ 25 είμαι.
Tu nie wolno.
Άιντε. Α, καλά είσαι. Τι καλά. Όχι, εσύ καλά.
Gdzie się bilet kupuje?
Εντάξει, λέω το μυαλό σφιγμένο. Σφιγμένο. Άμα τα μαλακισμένα, μιλάει, δεν ξέρω, ξεχωρίζει τα αρνιά, μη φερκάει, σερκάει, εμένα λένε το χάνω. Close the camera, share, share.
Tam w samej tej części z ołtarzy nie wolno kręcić. Tu postaram się troszkę może pokazać tego wnętrza cywilnego, że tak się wyrażę, na ludzi. Tu widzimy, ta winda dochodzi z dołu, prawda? My tu można coś przywieźć tą windą. Guziki ma, wietrzy się kulturalnie, prawda? Ta winda na linach stalowych. A widok jest ciekawy. To są prace, widzimy, prowadzone remontowe, renowacyjne. Panowie mają współczesne narzędzia, żeby nie było. Nie dziergają tego dłutami ręcznie. A tu widok. Mamy i kolejne pięterko, niedźwiadku.
Mhm.
Położone piętro wyżej. Nad tym daszkiem.
Daszek taki współczesny.
No panowie mają też tu sprzęt współczesny. Mają jakieś fotowoltaikę na ciepłą wodę.
No. No tego fotowoltaiki nie było, jak to było.
Dzwonnica. Słyszysz tam te ptaki na dole?
Tylko na dole.
Na skałach generalnie. Tam gdzieś niuńko se, prawda, stoi.
Mhm.
W cieniu koło budki telefonicznej się integruje.
Nie inaczej.
Tam przed nami na wprost widzimy jest droga, którą dalej pojedziemy. Jest też kolejny klasztor. Nie wiem, czy to nie jest ten, co jest dzisiaj niby zamknięty. Spróbujemy, skoro to było, że everyday, to może everyday. No i pan widzimy na dachu siedzi sobie budowniczy, budowlaniec i się fajeczką też widokiem upaja. Zatem co, dziadku, idziemy w dół, tak?
Mhm.
Idziemy w dół, a przy okazji takie właśnie widzimy ciekawe zjawiska, jak ci państwo Azjaci przed nami. Pan się tej mańki wachluje, bo mu gorąco, a drugiej mańki ma dżinsy i koszulę drugiej mańki nie no po chuj. A pani z kolei ma płaszcz i kapelusz i też ma dżinsy.
Ja też mogę kapelusz założyć.
No ale się nie wachluje, że pan się wachluje, bo mu gorąco. On tak mu gorąco, a może byś ubrał bardziej tak przewiewnie, to by było mu mniej gorąco. No, logika widzimy sami bywa podstępna. To idziemy tym, tak?
Możemy wyjść z tym, żeby zobaczyć widoki.
O, widoki i taki państwa tych, zobaczcie od zakrystii jak wyjdą, tak? A my ma kuku, tak? No dobrze. Tu widzimy oszukiści są, bo tu mogą autami podjeżdżać ci mnisi. Tam widzimy panowie budowlańcy też podjechali autami.
Oczywiście.
Więc to takie było współczesne. Mocno.
Ale tak jak budowali, to nie było samochodów.
Prawda. Czyli ja jeszcze może tu dodam komentarz do tego świętego Mikołaja odpoczywającego. To idealnie dla Mitka, tutaj patronem jest idealnie. Opisuje cechę dominującą, ulubioną rzeczonego. Natomiast wracając jeszcze do schodków, tutaj niedźwiadek kwestionuje informację podaną na wstępie, że to jest 100 schodków.
A 100 schodków to już jest na samej końcówce.
A tobie ile wyszło, robaku?
No, odtąd wyszło, jak żeśmy wchodzili.
Tak.
Około 240.
No. Więc widzimy.
Wszystkich schodków, nie licząc tego podejścia.
Nie licząc tego podejścia, właśnie. Czyli coś tutaj się nie zgadza. Manipulacja taka, ale może żeby właśnie zachęcić tych zachęt tylko 100, prawda, bo by się ludzie zniechęcili, tak?
Znaczy, to nie no, to raczej taki zachęta, że to tylko 100 schodków. I będzie myku pyku i już, no.
Już na rozgrzewkę 100 schodków to każdy emeryt przysłowiowy, nawet stare niedźwiedzie pykną, no właśnie.
No. Nawet stare dwa niedźwiedzie będą.
No dobra, my idziemy do Niuńka, mili państwo, i jedziemy dalej. Udało się zaparkować, ale faktycznie dziadek doczytał, że jednak na wsiody jest klozet. A i tam właśnie jest ten nasz poprzedni niedźwiadku.
No,
Na wzgórku, no tam, na wprost tak.
No, święto.
Czy mówisz, niedźwiadku, że co? Że nie wchodzimy, tak? Że tu się widokami się podelektowali.
Nie, no idziemy dalej.